Istniejemy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Nieustannie poszerzamy swój asortyment, rozwijamy się dla naszych klientów. Takie imprezy dla klientów organizujemy cyklicznie. E, zaczynamy wiosną otwarciem sezonu ogrodniczego, a kończymy jesienią. W sumie już tak od dziesięciu lat organizujemy od czterech do pięciu imprez rocznie.
Przede wszystkim robimy aktualnie najwięcej takich desek do serwowania, deski do krojenia, dodatkowo jakieś właśnie wieszaki, zegary.
Jesteśmy kołem w Cieślach, Cieślanki. Działamy od pięciu lat. dziewiętnastego października będziemy miały urodziny i współpracujemy z firmą ROLMARKET, kiedy są eventy. Robimy dania, które są podawane i konsumowane przez klientów Rolmarketu. Dzisiaj mamy sałatki z kapusty, mamy gołąbki, bigos, łazanki i były pierogi, które się już skończyły.
ROLMARKET to przede wszystkim internetowy sklep ogrodniczy, ale dużą popularnością cieszy się nasze centrum stacjonarne. Zapraszamy do nas nie tylko profesjonalistów, ale także ogrodników hobbystów.